Człowiek jest święty, ponieważ jest obrazem Boga. To proste zdanie. Jest to również głęboka prawda. Ogłasza ona, że każda ludzka istota posiada ogromną, wrodzoną wartość. Nie jest związana z pieniędzmi na naszych kontach bankowych. Nie zależy od naszego wyglądu fizycznego. Nie zależy od naszego wieku. Nie zależy od stanowiska na naszej wizytówce. Każda osoba jest cenna z jednego tylko powodu. Bóg ją stworzył. To nie jest tylko miły pomysł. To fundament naszego zrozumienia. To zmienia wszystko. Oznacza to, że osoba, którą widzisz w lustrze i nieznajomy, którego mijasz na ulicy, są arcydziełami boskiego artysty.
Katechizm Kościoła Katolickiego uczy nas fundamentalnej prawdy. Człowiek został stworzony na obraz i podobieństwo Boga. Co to naprawdę oznacza dla nas w naszym codziennym życiu? Po pierwsze, oznacza to, że posiadamy racjonalną duszę, mamy intelekt, potrafimy myśleć, potrafimy rozumować, potrafimy szukać prawdy, mamy wolną wolę, możemy wybierać dobro zamiast zła, mamy zdolność do miłości. To nie są przypadkowe funkcje biologiczne, to boskie iskry, dary od Stwórcy, wyróżniające nas spośród stworzeń. Bycie stworzonym na obraz Boga nadaje życiu ostateczny cel. Nie jesteśmy kosmicznymi wypadkami. Nasze istnienie jest celowe.
Bóg zna każdego z nas po imieniu. Umiłował nas w istnienie. Ma plan dla naszego życia, plan pełen nadziei i przyszłości. Ta prawda nas zakotwicza. Daje nam powód do wstawania rano, powód do dążenia do świętości i by widzieć każdą chwilę jako odpowiedź na Jego miłość. Nasze życie to historia, którą On pisze i każdy rozdział ma znaczenie. Ten boski obraz jest źródłem naszej niezbywalnej godności. To trwała pieczęć na duszy od chwili stworzenia. Zrozumienie tego to pierwszy krok do Ewangelii. Bóg posłał Syna, by odkupił istoty o nieskończonej wartości, które ukształtował na swoje podobieństwo.
Godność ludzka jest darem. Jest swobodnie dana przez Boga, nie zdobyta ludzkim wysiłkiem. Nie musisz na nią zasługiwać. Nie stajesz się bardziej wartościowy, gromadząc bogactwo, sławę, władzę. Bezdomny ma tę samą miarę godności, co król na tronie. Genialny naukowiec i osoba z głęboką niepełnosprawnością dzielą tę samą wartość. Świat mierzy nas tym, co robimy, mamy i co o nas myślą. Ale godność dana, nikt jej odebrać nie może. Błędy szargają charakter, lecz nie wymazują obrazu Boga. Zawsze wierzmy w odkupienie. Pomagajmy wrócić na dobrą drogę, nie potępiając. Chrystus jadał z grzesznikami, nie usprawiedliwiając grzechu, lecz honorując uwięzioną w nim osobę. Rzeczy naprawdę wielkie odzwierciedlają boski obraz.
Miłość, współczucie, sprawiedliwość i miłosierdzie.
Godność osoby zaczyna się w pierwszej chwili istnienia. Zaczyna się od poczęcia. To maleńkie dziecko w łonie już posiada niezmierzoną wartość. Nauka ukazuje unikalny kod obecny od początku, a wiara mówi o nowej, niepowtarzalnej duszy stworzonej przez Boga. Troska o nienarodzonych to święty obowiązek rodziny, lekarzy i społeczeństwa. Ta nieprzerwana nić godności rozciąga się przez każdy etap życia. Dzieciństwo, zabawa, nauka, zachwyt. Młodość, marzenia, energia, odkrywanie drogi. Dorosłość, odpowiedzialność, twórczość, budowanie rodzin i społeczności. Wartość nie maleje ze słabnięciem sił. Troska aż do naturalnego końca czci samego Chrystusa. Zaczyna się od najprostszych aktów uprzejmości. Dzień dobry, proszę, dziękuję. To małe sposoby powiedzenia. Widzę cię, masz znaczenie. Kiedy naprawdę słuchamy, honorujemy myśli i obecność. To sakramenty codziennego życia. Nasze ręce mogą stać się instrumentami szacunku. Proste akty miłości zmieniają czyjś dzień. Nasze słowa budują lub niszczą. Mówmy prawdę w miłości. Nawet krytyka ma szanować godność, korygować błąd, nie łamać ducha. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, mnieście uczynili. Każdy akt dobroci, każde słowo zachęty, każdy gest szacunku jest aktem czci wobec Boga.
Choć szacunek zaczyna się w sercu, musi być wpleciony w tkankę społeczeństwa. Wspólnota ma obowiązek chronić godność słabych, ubogich, marginalizowanych. To nie tylko polityka, to struktury pomagające żyć godnie. Dobra polityka i prawa są narzędziami miłości bliźniego. Żadne prawo nie zadziała bez kultury szacunku. Zmiana zaczyna się w sercu. Równość nie znaczy tacy sami. Różnorodność jest darem. Każdy ma taką samą wewnętrzną wartość. Nie budujmy murów, budujmy mosty zrozumienia i dzielmy się darami. Przebaczenie leczy rany wspólnot i rodzi trwały pokój. To fundament pokoju w rodzinie, w społeczności, między narodami. Przebaczenie jest społecznym wyrazem Bożego miłosierdzia.
Ostatecznie modlitwa jest kluczem, który otwiera nas na dostrzeganie i honorowanie naszej wartości oraz wartości innych. W modlitwie rozmawiamy z tym, który nas stworzył i kocha bezwarunkowo. Ten dialog napełnia pokojem i przypomina, że miłość Boga jest niezmienna. Spójrz dziś na każdego nowymi oczami, oczami szacunku. Mów słowa, które budują. Oferuj pomoc. Stawaj w obronie słabych, broń bezbronnych. Pielęgnuj święty dar życia, od poczęcia do naturalnej śmierci. Każda osoba jest żywym obrazem Boga. Módlmy się. Panie, otwórz nasze oczy, daj odwagę bronić godności. Napełnij nas miłością, by budować cywilizację miłości. Amen.